Witam. Zachęcam do obejrzenia kolejnego nagrania z zakresu kodeksu wykroczeń. Tym razem artykuły od 18 do 27, czyli kary w kodeksie wykroczeń. Zapraszam serdecznie. Rozdział drugi. Kary, środki karne i zasady ich wymiaru. Artykuł 18. Karami są: punkt pierwszy. Areszt. Punkt drugi. Ograniczenie wolności. Punkt trzeci. Grzywna. Punkt czwarty. Nagana. Artykuł 19. Kara aresztu trwa najkrócej 5, najdłużej 30 dni. Wymierza się ją w dniach. Artykuł 20. Paragraf 1. Kara ograniczenia wolności trwa 1 miesiąc. Paragraf 2. W czasie odbywania kary ograniczenia wolności ukarany. Punkt 1. Nie może bez zgody sądu zmieniać miejsca stałego pobytu. Punkt 2. Jest obowiązany do wykonywania nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne. Punkt 3. Ma obowiązek udzielania wyjaśnień dotyczących przebiegu odbywania kary. Artykuł 21, paragraf 1. Obowiązek określony w artykule 20, paragraf 2, punkt 2 polega na wykonywaniu nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na cele społeczne w odpowiednim zakładzie pracy, placówce służby zdrowia, opieki społecznej, organizacji lub instytucji niosącej pomoc charytatywną lub na rzecz społeczności lokalnej w wymiarze od 20 do 40 godzin. Paragraf 2. W stosunku do osoby zatrudnionej organ orzekający zamiast obowiązku określonego w paragrafie 1 może orzec potrącenie od 10 do 25% wynagrodzenia za pracę na rzecz Skarbu Państwa albo na cel społeczny wskazany przez organ orzekający. W okresie odbywania kary ukarany nie może rozwiązać bez zgody sądu stosunku pracy. Artykuł 22. Wymierzając karę ograniczenia wolności, organ orzekający może zobowiązać ukaranego do: punkt pierwszy. Naprawienia w całości albo w części szkody wyrządzonej wykroczeniem. Punkt drugi. Przeproszenia pokrzywdzonego. Artykuł 23. Paragraf 1. Jeżeli ukarany uchyla się od odbywania kary ograniczenia wolności lub wykonania nałożonych na niego obowiązków, a także w przypadku, gdy ukarany wykonał część kary ograniczenia wolności, sąd zarządza wykonanie zastępczej kary aresztu w wymiarze odpowiadającym karze ograniczenia wolności pozostałej do wykonania, przyjmując, że jeden dzień zastępczej kary aresztu jest równoważny 2 dniom kary ograniczenia wolności.
Paragraf 2. Na postanowienie w przedmiocie zarządzenia wykonania zastępczej kary aresztu przysługuje zażalenie. Artykuł 24. Paragraf 1. Grzywnę wymierza się w wysokości od 20 do 5 tysięcy złotych, chyba że ustawa stanowi inaczej. Paragraf 1a. Za wykroczenia określone w artykule 86 paragraf 1, 1a i 2, artykule 86b paragraf 1, artykule 87 paragraf 1, artykule 92 paragraf 1 i 2, artykule 92a paragraf 2, artykule 92b, artykule 93 paragraf 1, artykule 94 paragraf 1, artykule 96 paragraf 3 lub artykule 97a grzywnę wymierza się w wysokości do 30 tysięcy złotych. Paragraf 2. Jeżeli za wykroczenie popełnione w celu osiągnięcia korzyści majątkowej wymierzono karę aresztu, orzeka się obok tej kary również grzywnę, chyba że orzeczenie grzywny nie byłoby celowe. Paragraf 3. Wymierzając grzywnę, bierze się pod uwagę dochody sprawcy, jego warunki osobiste i rodzinne, stosunki majątkowe i możliwości zarobkowe. Artykuł 25, paragraf 1. Jeżeli egzekucja grzywny okazała się bezskuteczna lub z okoliczności sprawy wynika, że byłaby ona bezskuteczna, sąd może zamienić grzywnę na pracę społecznie użyteczną, określając czas jej trwania. Praca społecznie użyteczna trwa najkrócej tydzień, najdłużej 2 miesiące. Przepisy artykułu 20 paragraf 2 i artykułu 21 paragraf 1 stosuje się odpowiednio. Paragraf 2. Jeżeli egzekucja grzywny okazała się bezskuteczna lub z okoliczności sprawy wynika, że byłaby ona bezskuteczna, sąd zarządza wykonanie zastępczej kary aresztu, gdy punkt pierwszy. Ukarany oświadczy, że nie wyraża zgody na podjęcie pracy społecznie użytecznej zamienionej na podstawie paragrafu 1 albo uchyla się od jej wykonania lub punkt drugi. Zamiana grzywny na pracę społecznie użyteczną jest niemożliwa lub niecelowa. Paragraf 3. Zarządzając wykonanie zastępczej kary aresztu, sąd przyjmuje, że jeden dzień zastępczej kary aresztu jest równoważny grzywnie od 20 do 150 zł. Kara zastępcza nie może przekroczyć 30 dni aresztu. Paragraf 4. Na postanowienie w przedmiocie kar zastępczych, o których mowa w paragrafie 1 i 2, przysługuje zażalenie. Artykuł 26. Nie można wymierzyć kary aresztu lub zastępczej kary aresztu, jeżeli warunki osobiste sprawcy uniemożliwiają odbycie tej kary. Artykuł 27, paragraf 1. Od zastępczej kary aresztu lub Wykonywania pracy, o której mowa w artykule 25 paragraf 1, sprawca może być uwolniony w każdym czasie przez wpłacenie kwoty pieniężnej przypadającej jeszcze do uiszczenia. Paragraf 2. Jeżeli grzywna została uiszczona w części, karę zastępczą zmniejsza się w sposób odpowiadający stosunkowi kwoty zapłaconej w wysokości grzywny. Dziękuję za obejrzenie niniejszego nagrania. Pozdrawiam serdecznie. Łukasz Rosiak.